Loid Malina!
Idziemy na plażę żółwi. Wybaczcie, że się tak rusza kamera, ale wszędzie są wyboje, a ja w każdej chwili mogę się przewrócić.
Powiedz coś, osiołek.
Nie, chyba nie mówi. W tle za mną widzicie grecką szkołę. Dosyć mała, ale w sumie mógłbym się w takiej uczyć. Jest nawet boisko, które wygląda o wiele, wiele lepiej niż te szkolne polskie boiska.
СПБ МСК, наш проект «Два города».
I to się nazywa finał Loida Cebulaka. Klocki jakieś bliskie Lego, ale nie do końca. O, drogie trochę, po 5 euro. To dwie dychy. Oprócz poszukiwania klocków Lego można sobie pograć w siatkę. Tak dosłownie w wodzie. Grecka cebulka. Najwyraźniej to ich jedyne zabawki, jakimi dysponują. Ogromne te lejsy i te Doritosy. Nie wiem, czemu wam chipsy pokazuję, ale paczki to po prostu poezja.
Patrzcie, co znalazłem na plaży. Klocka 2x4. Ktoś zgubił. Jest chyba gdzieś tak godzina z 19 już. I ktoś zgubił klocuszka. Więc on ląduje do mojej kieszonki. To jest oryginalny klocuszek od Lego.
No, wypada się już pożegnać z morzem, bo za 20 minut autobus, a autobus dowiezie mnie, czy tam autokar, jak to woli, dowiezie mnie na lotnisko i wracamy do kraju.
Oficjalnie drugi sezon Loida Cebulaka uważam za zakończony. Dziękuję za tysiące wyświetleń pod odcinkami z tej serii. Seria dosyć nietypowa, pamiętam, jak to wszystko się zaczęło, to nawet nie miał być Loid Cebulak. Wstałem po prostu o 6 i latałem o 6 rano i latałem po Lidlach, po krakowskich Lidlach. Wtedy była tam promocja na klocki, że za 40 zł spore, spore zestawy były. Nagrywałem to, wrzuciłem na kanał i ludzie wtedy zaczęli mnie nazywać Lloydem Cebulakiem, co dla mnie było czymś dziwnym, ale do dzisiaj się to utrzymało i ta seria się rozwinęła. Obiecuję wam, że trzeci sezon będzie jeszcze lepszy od drugiego, pierwszego. Startujemy jeszcze w tym roku. Bardzo wam dziękuję za wszystko. Trzymajcie się, cześć!
So this is it. Thanks for sticking with my channel. Ever since I was a nobody screaming at barrels. Yeah, this is it. It's been an adventure. It's the end of the rain.